Był pan też y, y, kojarzony z taką organizacją Nigdy Więcej, taką lewicową organizacją, no bardzo kontrowersyjną. Czy wciąż by pan ją popierał?
Byłem kojarzony, tak?
Pan, pan ją...
Znaczy, ja popierałem ją z uwagi na wiele rzeczy związanych choćby z moim środowiskiem hip-hopowym i tak dalej. I z rzeczami, które się działy w dziewięćdziesiątych latach. Żyliśmy w, w bardzo dziwnym kraju w tamtym czasie. Ja miałem nawet różne dziwne groźby pod moim adresem ze strony różnych organizacji. Natomiast wspieram zawsze ludzi tych, którzy są prześladowani na pewno na tle nie tylko ekonomicznym i o, o, tutaj, ale także na tle rasowym i no, tak naprawdę w Polsce prześladowanie ludzi, nawet tych, którzy mają swoje własne zdanie, jest na porządku dziennym, więc ale z tą organizacją, czy jestem utożsamiany? Nie, no był moment, kiedy oczywiście wspierałem tą organizację na swojej płycie nawet i brałem udział, dałem nawet kawałek na tą organizację, bo wiedziałem, co się dzieje. Pamiętam, jaki był problem, jak rozmawialiśmy na koncertach hip-hopowych w połowie dziewięćdziesiątych lat, w dziewięćdziesiątym trzecim, jakie były problemy wtedy z, z ugrupowaniami, z ugrupowaniami skrajnie prawicowymi, <clears throat> które może nie do końca skrajnie prawicowymi, ale przynajmniej które za takie starały się uchodzić, więc no to tak wyglądało. Natomiast no, wiele, wielu ludzi wspierałem, choćby senator Marię Łopatkową, raczej bardziej ona do mnie się tutaj zgłosiła wtedy w bardzo pilnej sprawie i działałem. Myślę, że z nią działałem najdłużej swego czasu i wspierałem dość mocno, więc to jest chyba też kierunek, który tam swego czasu obierałem. Pokazywałem, że jestem blisko obywateli, blisko decydowania o sprawach typowo obywatelskich, bezpośrednich.
Mhm.